No siemano, siemano, to jest kanał X D Ekipa, a dzisiaj to jest film, jak streamować na telefonie na YouTube, na Androidzie. No oczywiście mm, musicie wejść na samego YouTube'a, musicie być zalogowani i widzicie, jak jesteście zalogowani i macie kanał na YouTube, to tutaj macie takie okienko, jest tutaj kamerka. No u mnie to już się zmieniło i tutaj mam albo prześlij film, albo transmituj na żywo. Oczywiście co chcecie robić? Transmitować na żywo. Klikacie. No niestety ja nie mam no, uprawnień do e, streamowania, uprawnienia do transmitowania. Twój kanał nie spełnia zaktualizowanych wymagań dotyczących transmisji na żywo z urządzeń mobilnych. Nadal możesz prowadzić transmisję na żywo, używając kamery internetowej lub odpowiedniego oprogramowania. Cześć! Albo nie, napiszcie mi w komentarzu, jak zrobić to, żeby właśnie ten e, zrobi, robi streama na telefonie, bo ja sam kurde nie wiem. No, napiszcie to. No to dam wam serduszko. Pa!